Dzień dobry Państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji prasowej poprzedzającej spotkanie w ramach 1/16 finału Fortuna Pucharu Polski. Naszymi gośćmi tradycyjnie trener Adrian Siemieniec, dzień dobry, a także zawodnik naszego zespołu Dominik Marczuk. Cześć Dominik. Ja przekazuję mikrofon trenerowi, a Państwa zapraszam do zadawania pytań. Jerzy, widzę, że tutaj jesteś zwarty i gotowy, tylko proszę do mikrofonu.
To ja zapytam na początek trenera o to, czy przed meczem pucharowym na wczesnej fazie tych rozgrywek myśli sobie o tym, jak to fajnie byłoby wrócić na Narodowy 2 maja.
No nie jest to na pewno punkt orientacyjny tego, że przygotowania do pojedynczego spotkania. Wiadomo, że grając w tych rozgrywkach to jest cel pewnie każdej drużyny, no bo gra się po to, żeby się tam znaleźć, ale
Ale pan tam był.
no byłem i oczywiście to jest fantastyczne tam zagrać i brać udział w ogóle w tym wydarzeniu, bo to zostaje na lata z człowiekiem. No niestety my zabraliśmy oprócz tych dobrych chwil przed i w trakcie meczu, no to po samym meczu też te bolesne wspomnienia, bo to nie jest nic fajnego przegrać finał, nie? Bo to jest zawsze inaczej, jak przegrywasz ten jeden mecz, który decyduje, to jest zupełnie inne uczucie, jak przegrywasz zwykły mecz w lidze po prostu i to jest uczucie, uważam, nie do opisania. No ale to jest też piękno sportu, że zawsze ktoś musi wygrać, zawsze ktoś musi przegrać i my oczywiście, jeżeli chcemy tam trafić, to musimy wygrywać każde kolejne spotkania w tych rundach, a kolejne teraz jest przed nami w Rzeszowie i to jest dla nas bardzo ważny mecz, który chcemy wygrać. Naprawdę jedziemy tam bardzo skoncentrowani i zdeterminowani do tego, żeby awansować do kolejnej rundy.
Bez żadnej kurtuazji jesteście zdecydowanym faworytem, gracie znakomicie w lidze. Resovia wprawdzie ostatnio wygrała swój mecz niespodziewanie, ale nie wiedzie jej się tam zbytnio w tej pierwszej lidze, także teoretycznie różnica poziomów jest duża, klas może tak.
No tak, ale jeszcze nikt przed meczem nie wygrał, a wielu przegrało. No tak to jest w tym sporcie i to, że jesteśmy faworytem przed meczem, oczywiście, że jesteśmy, ale musimy to potwierdzić na boisku i przede wszystkim zachować się odpowiedzialnie i podejść bardzo skoncentrowani do tego spotkania, bo to tylko tak naprawdę od przeciwnika też, ale w głównej mierze od nas zależy, jak ten mecz będzie wyglądał.
Powiedział pan po meczu ligowym ostatnim, że zobaczymy, jak rekonwalescenci, czyli Jesus i Afimico, zareagują na ten wysiłek meczowy, jak z nimi jest, czy oni są gotowi do tego, żeby wejść w podstawowym składzie i grać pełne 90 minut.
No, odpowiem może nie tyle co kurtuazyjnie, ale rzeczywiście tak jak to wygląda na ten moment. Dzisiaj ten trening będzie kluczowy i po treningu będę więcej wiedział na ten temat, więc no tak to wygląda.
Może inaczej, jakoś nie wpłynęło to źle na ich stan zdrowia, występ ligowy. Rozumiem, że nie ma żadnych problemów dodatkowych, które byłyby jakieś takie poważne.
Znaczy nie ukrywam, że jeżeli miałbym ocenić to na ten moment, to prawdopodobieństwo w przypadku tego meczu środowego, bo na nim się teraz skupiamy, większe jest, jeżeli chodzi o Jesusa niż o Afiego. No ale zobaczymy, bo mówię, jest dzisiaj ten trening i sytuacja jest dynamiczna, więc jakie decyzje zapadną i jak to będzie wyglądać, to już w trakcie meczu i przed samym meczem.
No to na koniec zapytam jeszcze, znaczy właściwie pewnie odpowiedź jest jasna. Tutaj zakładam, że mogą być zmiany w składzie wyjściowym, natomiast naturalna rzecz, że ma pan szeroką kadrę i są ci, którzy mniej grają w lidze, więc pewnie jest okazja, żeby też zagrali więcej w pucharze.
No na pewno jakie te rotacje będą, jak ten skład będzie wyglądał, to no to już konkrety też nawet dla samych zawodników dopiero jutro i oczywiście analizujemy to i już mniej więcej wiemy, jak to będzie wyglądać, ale jest to na pewno okazja dla zawodników, którzy, bo bym nawet nie powiedział, że uargumentował, że grają mniej, bo to jest oczywiste, a bardziej też na tych, którzy po prostu na co dzień też ciężko pracują i czekają cierpliwie na swoje szanse i też w tym zespole odgrywają często niewidoczną dla kibica gołym okiem rolę, bo to, co powiedziałem już na konferencji chyba po meczu ostatnim, że no zespół to nie jest tylko tych 11, którzy grają na boisku, tylko o ich postawie też decydują zawodnicy, którzy na co dzień tworzą tą drużynę i w procesie treningowym wywierają na nich presję poprzez rywalizację. Dziękuję.
Panie trenerze, nie żebym chciał, żeby pan zdradzał swoje metody pracy w szatni, ale jak pan mobilizuje zawodników na takie spotkanie jak to? No przeciwnik 14. miejsce w pierwszej lidze, wicelider ekstraklasy. Oczywiście sami zawodnicy pewnie się zmobilizują, ci, którzy mniej grali, bo dostają szansę, no ale trzeba jakąś presję na nich wywrzeć. Jak pan mobilizuje, czy ma zamiar mobilizować zawodników na taki mecz?
No może przewrotnie odpowiem. A co jest istotą sportu?
Więc jeżeli my mówimy dzisiaj, ja bym się bardziej wolał skupić na sile mentalności i na motywacji wewnętrznej niż zewnętrznej. No po prostu to są sportowcy, którzy chcą wygrywać i to nie ma znaczenia dzisiaj, czy to jest gra treningowa, czy to jest gra sparingowa, czy ten przeciwnik jest silny, czy przeciwnik jest mniej wymagający, czy jest z pierwszej ligi, czy jest z ekstraklasy, czy jest z trzeciej, z czwartej. Ta drużyna ma chcieć wygrywać zawsze i o tym my rozmawiamy i dla mnie to ja w ogóle tego tematu nie podejmuję, sobie nie wyobrażam, że w jakikolwiek sposób trzeba stosować dodatkowych motywacji. Oni wewnętrznie mają chcieć wygrywać wszystko i o tym rozmawiamy i z takim założeniem i jedziemy do Rzeszowa po prostu. I po prostu istotą sportu jest zwycięstwo i sportowiec powinien mieć w sobie taką siłę mentalną i wewnętrzną motywację, żeby wygrywać zawsze i wszystko.
Co z Jarkiem Kubickim?
No, sytuacja z Jarkiem jest taka, że no, prawdopodobnie nie będę mógł już w tej rundzie z niego skorzystać. I też duże prawdopodobieństwo jest, że skończy się po prostu też zabiegiem. Ale no jest to gdzieś kontuzja związana ze stawem skokowym, ale nie będę jakichś tutaj poważnych terminów medycznych używał, po prostu się nie znam na tym, też nie jestem za bardzo kompetentny, żeby się bardzo, że tak powiem, konkretnie wypowiadać w tym temacie. Po prostu tak to wygląda na dzisiaj i ja życzę mu powrotu do zdrowia, zresztą nie tylko jemu, bo też Wojtek Łaski przechodzi dzisiaj tą rehabilitację, ale wszystko jest okej.
Nguyamba?
I Gujamba, tak. Ale oni są już no, tak jakby blisko. Znaczy z każdym dniem są bliżej, ale są blisko, bliżej niż na pewno niż Jarek i zobaczymy, jak ta sytuacja po przerwie na kadrę się wykrystalizuje w ich przypadku. No ale tak jest w piłce, no, to jest uraz, na który też nie mieliśmy za bardzo wpływu, bo starcie no, bardzo też nieprzyjemne z perspektywy murawy to jedno, ale dwa też potem wideo, więc no tak czasami jest. Szkoda, ale wierzę, że Jarek wróci do nas silniejszy i też wykorzysta ten okres dobrze, żeby mentalnie i też fizycznie przygotować się do tego, żeby na wiosnę był jego forma jeszcze lepsza niż była teraz.
To skokowy staw, nie kolanowy.
Tak, skokowy.
Nie, bo się pojawiało wczoraj kolano.
To moje ostatnie pytanie, panie trenerze, jakby pan mógł powiedzieć o logistyce tego tygodnia, że tak powiem, no bo wyjeżdżacie na dwa mecze, prawda?
Mhm.
Proszę.
Tak. No tak, jedziemy dzisiaj do Rzeszowa i wiadomo, jutro gramy mecz pucharowy. Bezpośrednio po meczu pucharowym udajemy się z drużyną już pod Kielce i tam do samego meczu będziemy się przygotowywać i trenować na obiektach w pobliżu i w okolicach Kielc, także nie wracamy bezpośrednio do Białegostoku po meczu pucharowym, tylko udajemy się już w okolice Kielc, żeby dobrze przygotować się do meczu ligowego.
Dzień dobry, Wojciech Komańczuk, Kurier Poranny.
Dzień dobry.
Trenerze, jedno takie pytanie. Oglądając Ligę Plus Ekstra ostatnią, Jagiellonia została tam rozebrana na czynniki pierwsze. Średnia pozycja zawodników na boisku, sposób rozgrywania piłki od tyłu i tak się zastanawiam, czy w związku z tym priorytetem jest poprawianie tego, co gracie teraz, czy może trener przyszykuje jakieś niespodzianki jeszcze na tą końcówkę rundy, tak, niespodzianki taktyczne.
Mhm. Znaczy my znajdujemy tak duży ogrom elementów, które chcemy jeszcze poprawić w tej grze, że tutaj nie mówimy o zmianie radykalnej, rewolucji, tylko ewolucji tego, co już jest. I my cały czas, to co już kiedyś wspomniałem, też gonimy się z czasem po prostu, bo ostatnio tego czasu na trening jest coraz mniej może niż było na początku, bo mamy nieregularne mikrocykle, do tego dochodzą nam mecze w tygodniu, więc no tutaj no jest bardzo dużo <laughs> elementów, które my po prostu jeszcze musimy zrobić, więc cały czas staramy się udoskonalać naszą grę i czasami cały czas widzimy elementy, które chcemy poprawiać, na które potrzebujemy po prostu więcej czasu, ale wierzę, że z tygodnia na tydzień będziemy grać jeszcze lepiej. Nie mówię tutaj o wynikach, tylko mówię o sposobie gry, że będziemy po prostu coraz lepiej grać, no a jeżeli będziemy coraz lepiej grać, no to tą wypadkową powinny być też dobre wyniki, ale nie to jest naszym tak jakby punktem odniesienia i celem na co dzień. Na co dzień pracujemy po to, żeby rozwijać drużynę i rozwijać piłkarzy.
To jest jeszcze słówko o Resovii, pierwszoligowiec, ale ma no, parę ludzi z ogładą ekstraklasową, Gliwa w bramce, jest Osyra, Urynowicz, Maciej Górski, znany z występów tutaj w Jagiellonii.
Mhm.
Jak trener postrzega ten zespół i czego się spodziewać w Resovii? Czy raczej podejdą z szacunkiem, będą szukali swoich szans w kontrach, czy niesieni dopingiem zaatakują, jak trener myśli?
No, ciężko mi powiedzieć, jak mam być szczery, nie wiem, jakiego scenariusza spotkania się spodziewać, czy to będzie odważna, taka proaktywna gra z pressingiem i z próbą przejęcia też inicjatywy, czy to będzie raczej niski blok i wyczekiwanie swoich szans w kontrataku, czy po stałym fragmencie. To już jest kwestia indywidualna planu na mecz i strategii trenera Hajdo, jaki tak jakby no będzie na mecz z nami. No, ja bym chciał tutaj przede wszystkim skupić się na tym, jak my mamy grać w tym meczu i co my mamy wykorzystać i jak się mamy zachowywać, bo też mamy określone zachowania i sposób gry na przeciwnika z tą strukturą, którą gra na co dzień Resovia, i też te zachowania będziemy doskonalić, o nich rozmawiać na odprawach, doskonalić je w treningu dzisiejszym, także wierzę po prostu, że przede wszystkim nasza gra będzie skuteczna i będziemy stwarzać sytuacje po prostu bramkowe i to doprowadzi nas do zwycięstwa.
Dziękuję i powodzenia.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Rzeszowa, no ale na mecz nie ze Stalą, a z Resovią. Jak wiadomo,
Ale na stadionie stał.
<laughs> kibice tych klubów nie darzą się specjalną sympatią. Czy nie spodziewasz się jakiegoś wrogiego przyjęcia personalnie, ty jako Dominik Marczuk ze strony kibiców Resovii?
Dzień dobry. Znaczy ciężko mi powiedzieć. Wydaje mi się, że nie miałem jakichś złych stosunków z kibicami Resovii, ale nie skupiam się na tym, jak zostanę przyjęty, tylko skupiam się na tym, żeby wrócić do Rzeszowa i wygrać ten mecz i awansować do kolejnej rundy Pucharu Polski i to jest w tym momencie najważniejsze.
No, a powiedz z swojej perspektywy, jak ty oceniasz Resovię, na co w tym zespole trzeba szczególnie uważać i co zrobić, żeby ją pokonać?
Znaczy myślę, że przede wszystkim konsekwencja i cierpliwość w naszych działaniach, bo pamiętam jeszcze Resovię z tamtej rundy. Był to bardziej zespół, który był w niskim pressingu i zbytnio nie podchodził do rywali, bardziej grał z kontrataku, więc myślę, że cierpliwość i konsekwencja w naszych działaniach będzie kluczem do tego, żeby wygrać ten mecz.
Dzięki i powodzenia.
Dziękuję.
To ja może krótko zapytam, bo wiadomo, zostałeś, <laughs> wynik korzystny, zostałeś młodzieżowcem października w Ekstraklasie, z młodymi zawodnikami to tak to jest czasami, że odlatują, a ty, rozumiem, twardo po ziemi stąpasz i nie patrzysz na tytuły, tak powiem w cudzysłowie, tylko swoje i do przodu?
Nie, nie, ja chcę ciągle, ciągle więcej, chcę wymagać od siebie. Cieszę się z tego, że zdobyłem tytuł Młodzieżowca Miesiąca, ale tak jak w poprzednich byłem nominowany, tak teraz w kolejnych miesiącach chcę ciągle więcej i chcę te szczeble pokonywać krok po kroku i na tym się skupiam.
Trochę podobne pytanie do tego, co Wojtek zadał. Chodzi o powrót do Rzeszowa. Czy to w ogóle w jakiś sposób motywuje cię dodatkowo, że zagrasz przed kibicami w Rzeszowie? Bo ja zakładam, że to nie będą wyłącznie fani Resovii, przyjeżdża ekstraklasowa Jagiellonia, więc pewnie przyjdą i tacy bardziej neutralni może też zakamuflowani kibice Stali.
To znaczy, nie.
Ma to jakieś znaczenie, że grałeś tam na tym stadionie akurat?
Nie, nie. Teraz wcześniej grałem w Stali, teraz obecnie gram w Jagiellonii. No i tak jak powiedziałem, że jedziemy po to, żeby wygrać ten mecz, tak? I to jest w tym momencie najważniejsze. No, na pewno mam sentyment, ale bardziej do Stali niż do Resovii, ale gramy z Resovią, więc dla mnie nie ma to żadnego znaczenia. Jedziemy po to, żeby wygrać i ja mam takie podejście. Dziękuję.
No to finito. Dziękuję bardzo.